Tamtych dwóch też.
Gotowa i wisisz twoje piżamy i kapeluszka tutaj, tak?
Tak.
No pięknie, dziewczyno, ty umiesz organizację jak nie wiem kto.
To wszystkie moje rzeczy.
Teraz tutaj. Tutaj zrobimy organizację, żebyśmy mogli pokazać nasz nowy dom, co? Good morning, good morning, zobaczycie, good morning. Therapeutic Mama tutaj i kochani, to jest ostatni nasz poranek tutaj. Idziemy dalej. Mamy nowe mieszkanie, drugi połowę nasze vlogkacje i to jest na północ. Ćwiczę yoga, bawię się zaraz z dziećmi, będziemy tutaj robić matę, żeby oni już są jakby połączeni ze mną, już mamy nasz kontakt. Uczę się być lepsza matka. To ważna umiejętność.
Ale
Jak było nasze zabawy?
dobra.
Bardzo lubię z wami się bawić. To jest fajnie. Zapakujecie?
By to będę dmuchać?
Tak, bo musisz nie wiem jak to mówić, ale tak, żeby puścić powietrze.
Rozpiąć.
Dobra, powiedz mi jeszcze raz, zapakowałeś twoje rzeczy?
Ale to było wczoraj, a nie dzisiaj.
Wczoraj zapakowałeś swoje rzeczy?
Tak.
Chcesz jeść ryż? Ina już jadła trochę ryżu z mlekiem.
Ja chcę ryż z mlekiem.
Dobrze, to siadaj. Okej, zabieram pranie i pogadamy chwilę, bo tą wyjazd, nie powiem słowo wakacje, bo podróżując z czworo dzieci to nie jest wakacje. My z Irkiem potrzebujemy wakacje po tym wyjazd, <laughs> bo to jest hardcore. Co, tato? Nie mówię słowo wakacje, bo z dziećmi to raczej <laughs> my z Irkiem już inne języki mówimy. Ale to, co ja myślę, że warto. Ja myślę, że warto nie jechać w tej samej jakby ustalone miejsce. Jeżeli często jeździcie na przykład nad morzem, macie ten sam hotel, macie ten samym mieszkanie, które zawsze śpicie w Chorwacji, polecam podróżować inaczej. Polecam wyjście ze swojego strefy komfortu. Polecam coś takiego. To nie wiadomo, to jest tak niewygodne. Nie wiadomo, jaki będzie internet, nie wiadomo, jaki będzie mieszkanie, nie wiadomo, jak dzieci będą reagować, nie wiadomo nic. A jak już gdzieś wyjeżdżasz 10 razy, to już robisz jakby strefę komfortu dla siebie. I tam, jeżeli chcesz być wielka, jeżeli chcesz osiągnąć, jeżeli chcesz budować siebie, to jak najwięcej trzeba wychodzić z tego strefy komfortu. Okej, zamiast czasami pakować rzeczy, ja lubię robić coś z tej rzeczy, żebyśmy nie musieli tyle zapakować. Więc robię czekoladowe smoothie. To jest troszeczkę kakao, jedną bananę, tyle mleko, trochę chlorelle używamy i mamy też lód. Wow, ten smoothie jest intensywny, <laughs> ale jest zimny i to jest bardzo ważne. Jak masz... Okej. Robimy lemoniadę. Mamy kaktusy, cytrynę, wodę, miód. To będzie nasza lemoniada. Wiecie, o co chodzi, to nie jest wielka nauka. Dobra, zróbcie tak. Okej, Kasia mówi, że to nie jest oczywiste. <laughs> Jednak. Więc trzeba obrać najpierw ten kaktus. Na przykład tak. I pamiętacie z ostatni film, jak pozbyć tej kujące. Już Irek to pokazywał, żeby się nie kłuć. 3 mamy kaktusy. Trochę sól tutaj kładamy. Szczypta. Miód. Łyżka. I lód. I wodę. I to tyle. I zblendujemy.
Od tego. Gdzie to mam dać?
Woo! Trochę więcej miodu. Dobra, 2 łyżki miodu.
Ina!
Tam nie ma nic.
Tato. Słabo.
Tata, słabo to, nie widzieliśmy niczym.
No to znajdziecie go. Papa dom. Papa. Okej, kochani, byliśmy tutaj. Torre de Cosare.
Corsari.
Cosari. I teraz jedziemy do góry przez Terralba. Idziemy, o kurde. Do góry. To jest trudne w samochodzie, sorry. Jedziemy tutaj. Bossa. Pyszna lemoniada. Trochę kwaśne, co?
Lekko kwaśne, ale orzeźwiające.
Pływamy na tą plażę, na Bossa. I jedziemy jeszcze godzinę
Tak?
tutaj.
Dawidek, dobre oczy. Szukamy cały czas figi. Tutaj wreszcie jest drzewo dojrzałe figusów.
Figusów.
O to chodzi. Mamy dla nią jakieś dojrzałe.
Dasz mi?
Dam ci, dam ci. O, jest. Proszę bardzo.
Figunia.
Smaczne?
Tak.
I Nunia? Dobrze. O, słuchajcie, figi w Chorwacji są dojrzałe w sierpniu, a tutaj jest połowy wrzesień i jeszcze nie są dokładnie dojrzałe. Możesz dać Noa. Dziękujemy, figi. Mamy cię. O, nie zahaczaj, kurde. Okej. Idę zobaczyć, tutaj jest ciekawy most. Tutaj biegamy. Piękne. Rewelacyjne. Tutaj idziemy. Super. Tutaj jest super!
Zeszli z mojego przedszkola.
Tak mi wasz szkoda, że zapomniałam GoPro, jest tak piękne pod wodą. Ale musicie zostać tutaj. Na brzegu. Pa, pa. Myślę, że to jest na razie moja ulubiona plaża. To jest piękne. Tutaj jest bardzo magiczne. Pod wodą nie mogliście zobaczyć dzisiaj, bo nie mam GoPro, ale nie szkodzi, będzie następnym razem. Jedziemy do nasze następne mieszkanie i będziemy tam druga połowa <laughs> nasze wakacje. I mamy bardzo ważny temat, który chcemy zacząć się ruszać. To jest temat Blue Zone, niebieskiej strefy. I co to znaczy, już chyba wiecie, jak oglądacie ten kanał, bo jesteście bardzo świadomi ludzie. I to są ludzie, którzy żyją najdłużej na świecie. I tutaj w Sardynii są ci. I będziemy ich znaleźć i będziemy zobaczyć i będziecie z nami. Kocham was bardzo, Therapeutic Mama tutaj. Jutro zobaczycie nasze następne mieszkanie. Będziecie z nami i idziemy szukać niebieskiej strefy. Pa, pa, do zobaczenia.